Halo, halo, witam youtuberów. Brudny z tej strony, tym razem misyjki. Przed chwilą zmontowałem odcinek do Globala i w związku z tym, że jestem rozgrzany, postanowiłem odpalić misyjki. Jest ósmy tydzień i spójrzmy, co tam dowieźli. czterdziestu wrogów używając dwie berety deathmatch. To jest dobre. Na rozgrzewkę będzie idealne, za trzy gwiazdki jeszcze. Mapka się szuka. Oczywiście standardowo formalności YouTube'owe. Like, koment, subik, dzwoneczek i jakbyś był księciuniu dla mnie taki miły, to udostępnienie. Kłaniam się nisko. Dwie berety kupujemy sobie tutaj w salonie. Kurde, muszę te berety sobie przypomnieć, jak to się strzela z nich. Full auto jest takie specyficzne chyba. Ile fragów? czterdzieści aż ty. A ja mam siedem minut. Aha, ty no jak oni już zemki walą, to, to nie ma podjazdu chyba. Wow, wow. Aj, aj, aj. No, powiem wam, że na tym deathmatchu raczej średnio. A cię dojadę. Trzeba w biegu chyba strzelać z tej broni, bo jest dobra w biegu. Albo i nie. O, tu cię mam. O. Ha, wygrałem z nim, ty. W sumie to nie wiem, po co tak się spinam, bo... Nie no, może zdążę, ale to by się musiał cud wydarzyć chyba. pięć minut tyle fragów jeszcze naklepać. Tym bardziej, że już oni zemki walą. Kurczok! A! Nie zauważyłem. Kurde, nos mnie swędzi, ty. Nie mogę się podrapać teraz. Dobra, teraz mogę. A! Nie bij! O! Aha. Aha. Ło, ale się dwóch na mnie stegowało. O, ale pestkę soczystą dostał. Ten też. Dwie minuty, tyle fragów, ale na kolejnym się uda już, jak dla mnie. Na kolejnym się już powinno udać.
Dobra. Zmieniamy się na następny deathmatch. Najadłem się, tak mi się spać chce, wiecie. Oczy mi się same zamykają. Jedziemy. A, ja już nie muszę tego powtarzać w ogóle. Łe. Ale easy, me, ale easy challenge. Łe. Za moment to skończymy, łe. Ja to myślałem, że od zera mam zrobić czterdzieści, ale to jest proste, ty. No zabrał mi fraga, ty gościu. Fajne są te berety w ogóle. Szybka broń, szybko strzelna. Tylko trzeba pod warunki... Tylko trzeba w głowę trafiać. No właśnie, a z tym różnie bywa. No i długo się przeładowywuje. Jest jakiś klan, ekipa to nosi na tym. Na C S-ie. Gościu teraz tutaj mnie zabił. No umrzyj, bocie Jerzy. I elegancko, pięć fragów jeszcze. O! Kumpel. Ale ich zrobiłem. Jak Lara prawdziwa, Lara Croft. Aha, teraz mnie bot Corneliusz zrobił. Jak prawdziwy bot Corneliusz. Nie, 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 nie. No nie zabieraj! I trzy gwiazdki wpadają na moje konto. O, słyszałem cię. Jedziemy, jedziemy z nim, jedziemy. No i koniec. Ekipa to nosi jeszcze tutaj, proszę. Freeza. Freeza dojechałem. Dam tytuł, dam tytuł, dojechałem Freeza. Jeszcze sześć minut do trwania, to w sumie już sobie kupię kałacha. Będę ich pykał z kałaszka. Ale z kałacha to oni szybko padają.
Koniec. Które miejsce trzecie, ale tak... Tak na luzaczku grałem sobie dosyć. Najwięcej strzałem w głowę, patrzcie, widzicie? Gram dorywczo, a mam najlepszy tutaj... Najwięcej fragów, yy, najwięcej headów walę. Okej, co tu dalej na ruszt zapodamy? szesnaście rund, skrzydłowy, mapa Rialto, no. Kuszące, ale nie skuszę się na to. piętnaście wrogów używając broni antyterrorystów. Pobrońca mapa... O, to wezmę. Dawno na tej mapce nie byłem, ta mapka jest fajna. Pamiętam, jak w jeden szóstkę grałem, to tam jeszcze stamtąd ją kojarzę, nie? Fajna mapka. Szukamy jego mościa do meczu. Siemaneczko. Z Gienkiem będziemy pykać tutaj. Patrzcie, jaki Gienek ładny. A, wy nie widzicie tego. O, mam jedenaście złotych. Otwieramy skrzynkę. Pamiętam, że coś sprzedawałem, ale zapomniałem totalnie. Czyli muszę zabrać broń antyterrorystom i, i dopiero jej użyć, tak? No dobra. A, na rozgrzewce miałem otwierać skrzynkę. Dobra, potem otworzymy. Siema, Gienek.
Siema.
Tu było takie okienko, o. I tu się dało wejść, o. Jest broń antyterrorystów, o. Jeszcze tu są, ty. Dawaj, kroimy go, kroimy go. To muszę z P dwa tysiące ich bić, tak? Co on tu miał? Tak samo P dwa tysiące. Idą tutaj, łogie, no pomóż! Ole wali, ty. Nice. Co oni teraz mieli? To samo znowu. Ale mi tam wierci ktoś. W ogóle teraz się zorientowałem, sorry. Zawsze tu mi na chacie ktoś wierci. Ten blok jest jakiś przeklęty. Z lewej. Ole mis. Gieno mnie nie patrzył prawej strony. Ajajajajaj. Trzeba się chować, Gieno. Nie wierć! Z lewej. Ło. Sorry, muszę z kołacha. Jakoś to spróbuję wygłuszyć w programie, ale to nie wiem, czy się uda. On tu tak ryczy, że nie macie pojęcia. Ale hedy wale.
O, duży idzie.
O kurde, ty.
Nice. Ale łupie mi ten gościu tą wiertarą. Przepraszam was najmocniej, widzowie. U. Nawet go nie zauważyłem dobrze. Sami, sami broń. O. Nice, elegancko. Dzięki, Geno, za misję.
Spoko.
Ugrałem z Gienkiem i z wiertarką. O, patrzcie. Miotacza Feniksa dostałem. I skrzynkę. To tą skrzynkę otwieramy. Uwaga, uwaga, widzowie. W, ej, serio, w tym bloku cały czas ktoś wierci. Co, nie wiem, może przerwa to z dwa dni, nie? Lecimy. dziewięć trzydzieści dziewięć. Trochę boli, ale... Kto wie, może coś wypadnie. Na wizji. Otwieramy. Uwaga, poszło. Trzymam bicepsy. No tak. Okej, ostatnią misję na dzisiaj. Zabijemy pięciu wrogów strzałem w głowę. Na uproszczonym inferno. To będzie dobre. Dobry finisher na koniec. Akurat się meczyk zaczął, więc git. Może nawet w jednej rundzie to zrobimy. Jakimś ejsikiem dobrym. Jeden jest. Aj, aj, aj. Tylko po jednej głowie, gościu. Kałaszek i się głowy będą sypać. Lecimy. Bota też zalicza? O, też bota mi zaliczyło. Fajnie. Strzał w głowę. Aj, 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 nie ma... Nie było strzału w głowę. Jest, koniec misji. Myślałem, że nie zabiję ostatniego z głową. No spoko misja. To jest właśnie taka, taka optymalna na jedną gwiazdkę. Taka nie za trudna, nie za łatwa. Na rozgrzewkę. Żeby się nie zmęczyć. W sam raz. Aha, no jak zwykle. Wejdę tylko na chwilę, przejdę i... Było dziewięciu na pięciu, a się zrobiło pięciu na czterech. No nie no. Na sekundę się odwrócisz.
Let's go. LOL! Koniec meczu, koniec misji. Terroryści, w sensie anty, jeszcze zrobili... Zdążyli comeback zrobić. Niestety. Dobra, jest tydzień zrobiony. Jakie nagrody w ogóle potem będą? Co to jest? pięćdziesiąt cztery gwiazdki. Czyli jeszcze dwa skiny mnie czekają ogólnie do końca operacji. Tu będzie skrzynka, tu będą jakieś grafy. Tu coś tam jeszcze. Jeszcze dwadzieścia trzy gwiazdki do tego skina, tak? Co to są za skiny? No, jakby mi się w sumie ten gościu trafił, to spoko. A tutaj liczę na tą agentkę, wiecie? No, na to babsko liczę, żeby mi się trafiło. Fajnie w sumie, jak tak grałem naprzeciwko, widziałem, to fajny skin. No bo to już wszystko takie oklepane, co to takiego. Wszędzie już to chodzi i takie. Dobra. Ja odmeldowuję, miłego dzionka życzę. Formalności YouTube'owe pamiętajcie. Dzięki za oglądanie. Na razie.